Wspomożenie nasze w imieniu Pana. Panie, wysłuchaj modlitwy nasze, a woła. Pan z wami. Módlmy się. Wszechmogący wieczny Boże, który przez śmierć swojego jednorodzonego Syna postanowiłeś podnieść świat z upadku, a nas uwolnić od śmierci wiecznej i doprowadzić do radości wiekuistego życia, racz wejrzeć na te sługi i służebnice swoje, których do grona sióstr i braci Bractwa Matki Najświętszej Różańcowej należeć pragną. I przez zasługi tejże świętej Bożej Rodzicielki zlej na nich swoje błogosławieństwo, aby tak pobożnie przeszli przez drogi obecnego życia, aby w przyszłości do owiec po Twojej prawicy zostali zaliczeni. Przez Chrystusa, Pana naszego. Teraz słowa przyrzeczenia, które proszę, abyście za mną powtarzali jako przystępujący do bractwa. Ciebie, Najświętsza Maryjo Panno, Królowo Różańca Świętego, prawdziwa Boża Rodzicielko, ja, czyli proszę swoje imię i nazwisko wymienić. Biorę sobie dzisiaj za patronkę i opiekunkę. Proszę Cię pokornie, abyś we wszystkich potrzebach moich, w radości i cierpieniu, w pracy i odpoczynku, w życiu i przy śmierci, wspierała mnie swoją pomocą. Amen.